Siema, siema, Torii, widzowie, patrzcie, gdzie ja tutaj jestem dzisiaj. Kto to ze mną jest? Witam Pandę, witam Damiana, siemanko.
Witam serdecznie, jakieś magiczne studio się tu pojawiło.
Siema, siema. No.
Tak, zgadujcie, u kogo jesteśmy, nie? E, ale właśnie, dzisiaj zrobimy sobie coś ciekawego, wracamy do starych korzeni. To czy to?
To czy tamto?
To czy to?
To czy tamto, no to czy tamto.
<laughs>
Edycja Brawl Stars, moi drodzy, więc będzie grubo. Mam tutaj przygotowanych dwadzieścia pytanek i będziemy musieli wybrać po prostu jedno z dwóch, co nam bardziej pasuje, nie?
Okej.
Dobra.
Takie myślę, że w miarę proste, ale będzie ciekawie. Wy też odpowiadajcie w komentarzu, to jest bardzo ważne, widzowie. Robimy to razem i pokaż, co mają zostawić, nie?
O, możecie zostawić łapkę na niebiesko albo na czerwono. I jak zostawicie na czerwono, to Torii będzie jeszcze bardziej szczęśliwy, nie?
Tak, dowalajcie dużo. <laughs>
Tak.
Także zostawcie łapeczkę dla Toriego i możecie mu też suba na kanale strzelić, nie?
Byłoby superowo właśnie, koniecznie subskrybujcie, do chłopaków oczywiście też zapraszam, ale już bez zamulanka lecimy, nie?
Dobra, no to...
Pierwsze pytanko, duo showdown czy solo showdown? Tu musimy wybrać jedno.
E, no ja wiem, że Panda weźmie solo na pewno, nie?
No ja solo, solo wybieram, chłopie.
<laughs> e, ale ja biorę duo, bo duo, duo z Werką, nie?
Okej.
Mm, to muszę wybrać duo. Jeszcze, jeszcze tu siedzi obok, jakbym wybrał solo, to by mnie...
Ja solo jakoś zawsze lubię w Brawlu.
O, ale...
Dobra, to bierz solo, bo jest większość.
Tak, no większość, ja też solo lubię, nie?
Solo fajna rzecz.
Dobra, sto procent głosów!
No bo to pierwszy. <laughs>
Wow!
Jedyna osoba, co rozwiązała quiz. Dobra, to jest proste, imo.
Stracić kod twórcy, czy stracić swoje konto w B S?
Haha, no, zastanówcie się dobrze.
No chłopie, free.
No to mów, jak zacznie jakoś.
No da...
Stracić kod.
Okej.
Okej.
Ja bym wolał mieć konto, chłopie, dalej.
Dobra.
Okej, a ty co, Damian?
E, czyli, ale ogólnie stracenie kodu to by było właśnie zdegradowanie o jeden tier niżej, nie?
No tak.
No, więc ja myślę, że też stracić kod, no.
Bo tracisz kod.
Gdybym miał trochę mniej skinów?
Stracić kod, stracić kod sto procent, nie?
Ja też.
Gdybym miał mniej skinów, to dałbym właśnie na konto, ale tak to też daję na kod, bo jednak ja mam bardzo dużo skinów na koncie, nie?
Okej, dobra. Znaczy no, obie rzeczy są bolesne, nie? No umówmy się, że tu, tu, nie ma, tu nie ma łatwego wyboru.
Nie ma co mówić, kodu też nikt z nas by nie chciał stracić, nie?
No.
Niczego z tych rzeczy bym nie chciał stracić, ale no, jak już to chyba bardziej właśnie w tą pierwszą opcję, czyli co? Klikamy to.
Tak jest.
Jej, sto procent głosów! Dobrze!
Dobra, ale teraz mamy kolejne pytanko i tu myślę, że Panda wybierze opcję Challenger Colt, tak mi się wydaje.
No.
Tak?
No.
Ja...
No bo Star Shelly to jest skin, co no niby nie ma dużo osób,
Panda lubi tego skinka.
No.
ale no mimo wszystko tam ci, co się zapisywali na
On był darmowy, nie?
Na początku.
ten, bo tam trzeba było się zapisać i ci, co grali w becie, więc on jest bardziej O G.
W ogóle pamiętam, jak, jak ten Challenger był w sklepie i tak sobie go analizowałem, analizowałem.
No.
Nie kupiłeś.
Nie, nie, aż tak mi się nie podoba, no.
<laughs>
No ja właśnie go kupiłem, więc no nie, no ja Challengera bym wybrał.
Ja Star Shelly.
Ja też Star Shelly biorę, więc tutaj mamy większość, jednak Star Shelly to jest taki O G skinek.
Let's go.
Yy, dobra, i teraz fajne pytanko w sumie. Czy lepiej było z chromatykami, czy bez chromatyków?
Lepiej było z chromatykami czy bez chromatyków, tak?
No właśnie, co by tu wybrać teraz?
No to też zależy, jak na to się patrzy w sumie, ale mi się wydaje, że ja bym dał, że lepiej jest bez.
Ja myślę,
Ja też, tak jak jest teraz, nie?
Bo ci gracze nowi, co dochodzili, to ciężko im było odblokować tych chromatyków, bo mieli te chromatyczne kredyty i to się ciężko zbierało.
ja myślę, że też. Po prostu ta chromatyczność, chromatyczna rzadkość też już traciła sens przez to, że no z każdym sezonem pojawiał się nowy brawler i tych chromatyków, chromatyków
Cały czas taka powtarzalność.
No.
by było tyle, że pło, no musieli to jakoś rozwiązać, nie?
Więc no, tutaj się zgadzamy wszyscy.
Nie ma!
<laughs>
Nie ma chromatyków.
<laughs> Nie ma, dobrze.
No dobra, kolejne pytanko i tu już trzeba się dobrze zastanowić. sto tysięcy monet czy dziesięć tysięcy błyskotek?
Co to za pytanie?
Nie no, co tu się trzeba, co tu się trzeba zastanowić, to
Jak to, dlaczego dzisiaj to
To, to jest
jest proste.
chcesz...
łatwe, to jest według was?
No tak.
No dobra, i Torii niech pierwszy odpowie, nie?
No dawaj.
Nie no, ja bym wybrał monety,
No oczywiście,
No,
bo jest to dużo
że tak.
no właśnie, chłopie,
więcej.
Nie mam.
sto tysięcy monet Biorę w ciemno, stary, wiesz ile?
No.
Ja muszę jeszcze chyba pięćdziesiąt postaci na jedenasty level wrzucić, a potem Hypercharge pokupować i Gearsy.
Ej. Przecież dziesięć, dziesięć keblinku to niedawno w sklepie było za jakieś niedużo pieniędzy nawet,
No to nie jest jakoś tak dużo do...
No ta dziesięć kablingsów to tak możesz uzbierać.
nie?
Czyli wszyscy dajemy sto tysięcy monet.
No, dokładnie.
Monetki tutaj.
No dobra. I teraz takie świeże pytanko. Możecie obczaić. Melody czy Angelo? Kogo byście tu wybrali?
Kurczę, pieczone, dobre pytanko, no.
No Melody jeszcze tak nie wbiła do gry tak w stu procentach, nie? Ale
Ale też, też
No tak.
testowaliście ją, więc...
mogliśmy sobie nią pograć.
Testowaliśmy, testowaliśmy.
Ciekawa ta mechanika.
No ale to też wiesz, jak grasz na te boty, a grasz już normalnie, to też się to różni.
Um, tak. Ja myślę, że Melody będzie na Brawl Ballu fajnie śmigać.
Bo ona ma to, że te nutki się kręcą i
No
Tak, tak.
jeżeli...
to jest fajne.
No bo wiem, że jak ona trafia w Power Cube'a, to ta nutka się już kręci, że nie musisz trafić.
I nawet skrzynkę, nawet skrzynkę
Mm.
No, no w Power Cube'a, nie?
jak ten, na, na solo grałem.
No. Na ten moment bym wybrał Angelo po prostu.
Okej. Ja wcześniej też bym wybrał Angelo, ale teraz mam wrażenie, że chyba chyba może być Melody. Fajniejsza.
Okej. Ja też jestem za Melody, no.
<laughs> Przynajmniej jestem jej bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, jak wyjdzie, nie?
Bo generalnie w sumie Melody mi się wydaje taka prostsza do grania, więc dla mnie to jest lepsze, bo nie jestem jakimś skillowym graczem. <laughs>
No co, ona ma też dłuższy zasięg, te nutki sobie przelatują przez ściany.
No tak, właśnie ja bym tak wybrał Melody. Dajcie znać oczywiście widzowie w komentarzu, bo tutaj wasze głosy są też ważne.
To czekaj, to Melody zaznaczam, okej, niech będzie.
Melody.
Uuu.
<laughs>
Hyra czy Fizik?
Hmm.
Tak jest.
No i oba już y, przestali puszować pucharki.
Słyszałem dużo, znaczy nie wiem tego, ja słyszałem, że Hyra mocno toksyczny gracz. I, i patrząc pod
Wintrader, i tak dalej, i
Też?
tym...
tak dalej. No, no, no.
Wintrader też? Serio?
Patrząc pod tym względem, dlatego właśnie wybrałem Fizyka, chociaż nie znam go jakoś dobrze. Nie odpisał mi na moje wyzwanie jeden na jeden, więc trochę tutaj ma minusa.
Ja też.
<laughs> No dobra, no, to się równa.
<laughs> Ale Hyra też mi nie odpisał, więc <laughs> ma minusa. Yy, biorę Fizyka.
Ja też, no. Ja też bym wziął go.
Okej, yy, nie wiem, no ja ogólnie częściej widzę jakieś filmy właśnie od Hyry czy coś, więc chyba bym wybrał Hyrę właśnie z tego powodu, ale no dobra, no klikamy Fizyka.
Okej. Okay. Dobra, można zjechać do kolejnego pytanka. Dwa bardzo fajne skiny.
Nie no, to są proste pytanka, chłopie.
No nie wiem, czy takie proste. Virus osiem bit kontra Phoenix Crow.
Proste, proste.
Mm, no ja bym chciał mieć wirusa. <laughs>
Okej.
Ja mam wirusa i wirus jest giga O P, chłopie, jeszcze te animacje, co mu ostatnio poddawali. Giga fajne.
Ja tam wirusa bym nie chciał mieć, ale takiego osiem bita wirusa to całkiem spoko i też bym go właśnie wybrał.
No, no dobra.
Phoenix Crow jest fajny, ale jednak wirus, no to jest półka wyżej.
Jest fajny, tyle już na niego czekam, żeby go wreszcie zdobyć na konto, że może kiedyś padnie, a tego wirusa no to już nie zdobędzie się niestety, nie?
No, tak, to już jest potwierdzone.
No.
Boom, wirusik osiem bit.
pięć razy trzydzieści ranga i jedna trzydziestka piątka, które byście wzięli.
Okej.
Ja trzydziestkę piątkę jedną.
Ja też.
Jak, jak już wiem, jak to wyglądało.
Nie no, jeszcze jakiś czas...
Oh.
Nie no, w sumie zawsze bym chyba wybrał jedną trzydziestkę piątkę. W miarę pójdzie.
Myślę, że taką trzydziestkę jestem w stanie spokojnie Piperką zrobić, nie? Po tym, co wczoraj się działo, jak sobie grałem.
Mocno się czujesz na niej.
No właśnie, nie wiem czy aż tak mocno, ale taka trzydziecha, jak na przykład wcześniej tymi jakimiś brawlerami sobie grałem z widzami, to tysiąc był do odrobienia spokojnie.
Ja też trzydziestkę piątkę wybieram.
To trzeba być, nie wiem, mieć, trzeba mieć
Bo nie masz jeszcze.
No...
psychę z kosmosu.
Widzowie, yy, pięć tysięcy łapek w górę i torii, torii <laughs> bije trzysta piątą rangę.
Nie, pięć nie.
Z pandą.
Więcej.
<laughs> Nie, nie.
Panda będzie mu pomagał. <laughs>
To
Z Damianem w trio.
O, w, tri w trio!
pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę.
Jezu, jakbyśmy w trio wbijali
Chłopie.
O, człowieku.
Panda. Ej, ale byś miał przynajmniej streama przedłużonego długiego.
Nie. No.
trzydzieści sześć godzin.
Stary, ja bym go nie zakończył nigdy.
O, bo czekajcie, muszę tu kliknąć oczywiście trzydziestą piątą rangę. Bang, bang.
I proszę bardzo, być youtuberem z Brawl Stars czy proplayerem z Brawl Stars?
No to myślę, że jak tu jesteśmy, to jest dla nas prosty wybór chyba, nie?
<laughs> No nie do końca, bo ja bym proplayerem nawet jakbym chciał być, to bym nie był.
Eluwina.
No okej, okej.
<laughs> Ale mimo wszystko wolę być youtuberem.
Ale jak już masz taki wybór, nie?
Ty, ale na przykład dałeś tutaj zdjęcie Gero, a Gero jest proplayerem i youtuberem.
No. Tak. To też prawda, to też prawda, to błąd trochę, no.
Widzisz, jak jesteś proplayerem takim dobrym, no to masz też od razu przebicie na YouTubie, żeby robić jakieś fajne rzeczy, bo masz skilla, możesz pokazywać jakieś fajne akcje, dużo kontentu właśnie do, do tworzenia.
To prawda, to prawda. Zdjęcie może nie do końca dopasowałem, nie? Ale chodziło mi albo to, albo to, bo to jest to czy to.
Okej, okej. Nie no, ale dałeś super pro, pro playera tutaj, więc spokojnie.
Youtubera też? <laughs>
<laughs> Fajny, fajny, ale moksy. Chyba bym wolał i tak być youtuberem. Myślę, że bycie proplayerem to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo wyrzeczeń pod względem takim, ile trzeba grać w to, ile, ile trzeba tutaj wszystkiego wiedzieć na temat danej gry.
Chciałem jeszcze powiedzieć to, że jak jesteś proplayerem, to tam nie liczysz tylko na siebie, tylko też na swój cały team w Brawl Stars na przykład, bo tam gracie w trójkach, nie?
No tak, tak.
A jak jesteś youtuberem, to możesz tak naprawdę tylko głównie na siebie się skupić, na sobie się skupić i na siebie patrzeć.
No, ale też można z jakimś teamem nagrywać.
No tak, jeszcze jak jesteś tym pro playerem, to nie masz tak, że nie wiem, ci się gra znudzi.
<laughs>
No chyba, że byłeś i już nim nie jesteś tym pro playerem, ale no wiesz, tak.
Okej. Wybieramy bycie proplayerem oczywiście, nie?
Yy, oczywiście.
Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra, no to bierzemy bycie youtuberem. Mhm.
Wiem, że wy hejtujecie bardzo Mega Świnie, yy, więc no jestem ciekawy tutaj waszego wyboru, bo jednak pięć rankingowych stardropów jest mocnych, ale tam często błyskotki po prostu trafia, się trafia, nie?
No,
No.
I mało ilość.
można z, pię z pięciu to można, nie wiem, strafić z, z tysiąc w sumie blinksu.
Nie no. Nawet mniej.
No
Chłopie, tam
No, no jakby ci po sto
właśnie.
po, po sto może ci wpadać.
wpadało, no, no, no.
A w Mega Śwince nie dość, że te blinks też masz jakieś gwarantowane, no to jednak jeszcze jest duża szansa na tą legendę czy mityka.
No jeszcze ja grałem dużo tej Ligi Mocy, to ja mam prawie wszystko z tej Ligi Mocy,
Ale też są szanse na skiny, nie? A.
Mm.
więc mi nie ma co dropić, więc ja bym dostał same błyskotki, więc no tutaj dla mnie mega świnia.
Chyba że Lokiego Chestera, nie?
No te nowe skinki jedynie, no.
No dobra, no to idziemy z Mega Świnią, chociaż ostatnie niektóre były tragiczne, nie?
No.
Okej.
Yy, święta w Brawl Stars czy Halloween w Brawl Stars?
Ogólnie pisząc święta mam tutaj na myśli, no głównie Bożego Narodzenia, nie? Wiecie o co chodzi.
No widzę po obrazku już, dobra,
No dokładnie, o to mi
Okej.
jest tutaj Spike, jest Dynamike.
chodziło.
No ja tutaj myślę, że zdecydowanie święta.
No.
Tyle prezentów, wszystkiego.
O, a ja się tutaj nie zgodzę, Halloween to jest mój ulubiony event w Brawlu.
Mówisz, że klimacik?
Zwłaszcza poprzez, no, klimacik, skinki. Mega właśnie lubię ten czas, dlatego ja bym tutaj Halloween dał, ale wiem, więcej jest świąt.
Nie no. Święta, święta, chłopie, jeszcze w Halloween teraz nie dają tego. Tego trybu z tymi duchami, no a
Trybu, że duchami, no
No to jest minus duży
wcześniej dawali.
właśnie też, też.
akurat. Graveyard Shift fajny, nie?
Jakby jeszcze był ten tryb, jakby był ten tryb, to bym też dał na Halloween, ale jak już go nie ma, no to
No dobra.
No to święta
No to święta,
święta lepsze.
wygrywają.
No, święta lepsze.
przegłosowaliście mnie, no niestety.
Nie no, małpę można dostać na święta.
<laughs> Okej, Brawl Ball czy Hot Zone?
<laughs> Brawl Ball in real life.
Brawl Ball. Brawl Ball.
<laughs>
<laughs> Wpadajcie na Torii trzy, tam w ogóle odcineczek wleci z Brawl Balla w prawdziwym życiu z tą ekipą. Yy.
Ciekawe, kto wygra. Pewnie Torii, bo to jest piłkarz, nie?
Tak.
No.
Ale no co? Zadymka czy gorąca strefa? Chodzonik fajny, ale zadyma jest G.
Brawl Ball, Brawl Ball, chłopie. Jakieś trickshoty możesz robić.
Ja biorę gorącą strefę.
Serio?
<laughs> No, ja się z wami nie zgadzam. Ale zadyma ma więcej.
No ty żeś nie wbijał Spike'a na gorącej strefie.
No wbijałem właśnie, no.
O.
A, no tak myślałem właśnie.
No dobra, to lecimy z zadymką. W ogóle przewrota.
O i teraz tutaj dobre... <laughs> Dobre pytanko do Damiana.
Wow. Ale do Pandy też, bo Panda też zainstalował chiński Brawl Stars.
No zainstalowałem i na tym
<laughs> I na tym się
<laughs>
się skończyło.
skończyło.
To ja myślę, że normalny Brawl Stars, bo ten globalny jest fajny, chociaż oni tam mają niby dodatkowe skiny i tak dalej, ale jako, że to wszystko jest też y, tylko Jakby na tych serwerach chińskich, no to nie można tam rywalizować z innymi graczami, to jest oddzielny zespół deweloperski i tak dalej.
Mm.
Więc no co, ja wybieram globala.
No.
No ja też, normalny.
Okej, moim zdaniem to jest trochę namieszane w tym chińskim, tam jest fajnie, niektóre rzeczy jest tego już za dużo, tyle tam nawalają.
Hazard, hazard jest za duży. Te skiny na przykład, co widzicie, takie kosmiczne, to żeby je zdobyć, to tam to jest taki element losowości, trzeba tam wrzucać te gemy cały czas.
Mm. Więc co, no, dajemy normalne i teraz <laughs> chyba bardzo ważne pytanko, zastanówcie się dobrze nad tą odpowiedzią.
Chłopie, jakie bardzo ważne.
Shelly Sigma.
<laughs> Ja...
Ja daję Edgara dla kontentu, sezonówką jestem.
Ja też daję Edgara.
<laughs> No nie, teraz już będą ten TikToki z tego momentu.
No, no i bardzo dobrze.
Nie no, aktualnie no to chyba Edgar mocniejszy, nie?
<laughs>
Wszyscy dajemy Edgara i co teraz?
Kurczę, nie no, Szelka mi się wydaje, że generalnie bardziej O P S.
Jest mega O P.
Ja bym Edgara wziął.
Mi więcej fanów z gry Edgar daje, dlatego ja go tutaj biorę.
Edgar śmieszniejszy, klepiesz kogoś, skaczesz na niego i się wkurza.
No, no, no.
<laughs>
Potem, potem cię wyzywają na TikToku.
<laughs> To jest właśnie. <laughs>
No dobra, to dajemy Edgara, niech będzie.
Dawaj Edgara.
Uuu.
O, jest. Tytułowe pytanko, widzowie.
G.
Kurczę. Mega boksik czy legendarny Stardrop?
G.
No to zależy, bo w tych megaboxach też nie jest tak, że zawsze coś trafiałeś, nie?
Tak, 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 ale jednak ta
No ta.
Ta dramaturgia, nie?
świecąca jedyneczka.
Lepiej jak są stardropy, jak już się ma więcej tam rzeczy na koncie, no bo te skinki możesz dropić, a wcześniej nie było tego.
Okej.
To jest na pewno duży plus. Ja wybrałbym mimo wszystko Megaboxa, bo bardziej kontentowo też na to patrzę.
No.
I to, to fajne zawsze było, jak się otwierało, nie? Taka zajawa była mocna.
Po, jako że lubiliśmy to wszystko, te boksy i, ten, i tak dalej, to trochę tak inaczej na to też patrzymy.
Dobra, no to więcej jest megaboxów, ale minimalnie.
To jest ciężka
To nie jest taka w stu
No, tak.
decyzja.
procentach pewna.
Bo legendarne stardropy są git, nie? Jakbyś dał po prostu stardropy, no to mega boksik.
No to mega boksik, no
Tak, tak.
Wiadomo.
Ale jako że legendarne, no to tutaj tak ciężko było podjąć decyzję, ale co, zgadzamy się, że raczej megaboxy?
mega boksik wtedy na pewno.
Dobra, no to dajemy. Uuu, dwudziesty...
Nie, no to jest za proste, chłopie.
No, no pod skiny patrząc głównie, nie?
Stary, ale skin do baza to jest chyba najpiękniejszy skin od chłopie dziesięciu karnetów moim zdaniem.
Topka.
Pass Plusa kupuję na pewno w kwietniu, nie?
Fajny. No.
Nie no, to prawda, ja też bardziej wolę ten dwudziesty.
A teraz nie kupisz tego nowego?
Nie, ja nie kupuję Brawl Pass Plusów.
Nie, nie, nie przydadzą ci się w ogóle?
Chłopie, co ty? Na co, jak ja mam prawie full konto?
No w sumie.
<laughs> Ja tylko jak tytuł jest fajny albo skin, a do, do, do Szelki to ja mam chłopie Star Shelly, te Wiedźma
Okej.
Dobra, dobra.
Shelly, chłopie tam mam dużo.
No dobra, no to co wybieramy?
Dobra.
dwudziesty piąty sezon.
Ta, no.
No, jeżeli chodzi o te skiny, no to Bazik lepszy.
Dobra.
Fajny ten Fenir.
Jeszcze jest ten czerwony taki, bo tu są dwa pokazane.
Tak, tu, tu te dwa były, no.
Dobra, co tu wybierzecie, panowie?
Co tu pisze? dwa tysiące gemów czy najwyższa ranga w rankedach?
Ta mistrzowska, no.
Kurczę, mistrzowską wbiję, więc dwa tysiące gemów.
Tak?
<laughs> No.
No to ja odwrotnie. <laughs> Mistrzowskiej nie wbiję, więc...
A gemy zawsze można kupić. <laughs>
A, a gemy to nawet ostatnio kupiłem, nie? Na odcinku z Rembolem.
No. Ja też biorę mistrzowską, bo ciężko mi ją na pewno będzie wbić, więc no fajnie by ją było mieć tako.
No spokojnie.
To ja daję tutaj naj, najwyższą rangę, no bo co, fajnie by było ją mieć.
Liga Mocy czy tryb rankingowy?
Hmm.
No nie...
No, Ligę Mocy usunęli nam dopiero.
Teoretycznie nie wyszedł właśnie jeszcze ten nowy sezon.
No ale wiem już jak wygląda.
Ale my akurat mogliśmy testować, więc dla nas to, to dobre jest pytanko, myślę.
Mi się podoba.
No powiem tak, ja grałem trochę Ligi Mocy.
Jak dla takiego...
Ona jest spoko na początku, potem trochę pograsz, ci się znudzi. Myślę, że z rankedami będzie tak samo. Ale ciekawiej są zrobione te rankedy.
Te modyfikatory są, nie?
No, znaczy modyfikatory to nie wiem, czy to jest taki plus, bo to jest bardziej, że wiesz.
Dużo graczy pro narzeka na to.
Tak, no, że lepiej jakby ich nie było raczej.
Ale dla takiego laika jak dla mnie to jest tak o for fun gra na live'ach czy coś, to to jest lepsze.
Ale to nie są takie modyfikatory jak z, z tej Mega Świni, to są jakie już
No to wiadomo. No
Bardziej wyrównane, nie?
takie...
tak, no takie, no nie są najgorsze, może być to trochę ciekawsza rozgrywka.
Okej, no ja też bym wziął ten nowy tryb rankingowy, bo co, no ciekawszy się wydaje na razie.
Tak.
O, dobra, sto
Oj, tutaj się zmieniło.
sto procent.
procent, już, już się bałem.
<laughs> Ostatnie pytanko mamy i takie mocne na koniec.
O!
No moją odpowiedź znacie, więc ja nie mówię, będę walczył.
Nie no. Ja, ja jestem, ja jestem Team Spike, Team Spike jestem.
<laughs> Oczywiście Leon, nie?
Let's go.
No chłopie, jeszcze w gówno go zamienili. <laughs>
<laughs> Tego gagatka trzeba wziąć, no
Let's
Nie
trzeba wziąć tego
go.
no, jeszcze Spike to jest O G.
gagatka. Jeszcze tu siedzi. O, siema.
To jest taka ikona nawet.
No.
Aha.
No, więc to w sumie wszystkie takie odpowiedzi nasze. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subików, wpadajcie tutaj do chłopaków, to też jest ważne. No i do zobaczonka. Dzięki za odcinek, panowie.
Dzięki bardzo za zaproszenie.
Dziękuję, dziękuję.
Siema!